Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku, dwudziestego siódmego marca, obchodzimy Międzynarodowy Dzień Teatru. W ramach tegorocznych obchodów tego święta Ostrowiecki M C E K przygotowuje wystawę prac finalistów i laureatów siódmej i ósmej edycji konkursu fotografii teatralnej.
Myślę, że będziemy mogli zobaczyć nie tylko oczywiście z, zdjęcia z jakichś wielkich spektakli, bo to też tego typu zdjęcia, ale przede wszystkim zobaczymy teatr od kulis, jak bardziej lub mniej znani aktorzy przygotowują się do swych ról, jak się koncentrują, jak powtarzają role.
Wernisaż zdjęć z siódmej edycji konkursu organizowanego przez Instytut Teatralny imienia Zbigniewa Raszewskiego odbędzie się w Galerii Fotografii Miejskiego Centrum Kultury w Ostrowcu Świętokrzyskim w piątek siedemnastego marca o godzinie osiemnastej.
Zdjęcie, które jest plakatem, czy posłużyło jako zdjęcie na plakat, pokazuje, że jedna z aktorek nogi na, na toaletce, jakaś koncentracja, zamknięcie oczu. No myślę, że to jest takie trochę spojrzenie na teatr od kulis.
Również od siedemnastego marca na dziedzińcu przy Ostrowieckim Browarze Kultury będzie można oglądać plenerową wystawę prac z ósmej edycji konkursu fotografii teatralnej.